Antoni Partum, kłaniam się nisko i zapraszam na rozmowę z Andrzejem Fonfarą, a więc jednym z najlepszych polskich pięściarzy w dwudziestym pierwszym wieku. Cześć, Andrzej.
Witam, cześć, dzień dobry wszystkim, dobry wieczór.
Andrzej, na co dzień mieszkasz w Chicago, ale tym razem znajdujesz się w Michigan. Gdybyś mógł wytłumaczyć kibicom, o co chodzi i co właściwie tam robisz.
E, tak, e, mieszkam w Chicago, ale e, od trzech lat e, posiadam swój e, klub bokserski. E, przyjechałem ze swoimi zawodnikami na turniej e, King of the Jungle, jeden tutaj z większych turniejów u nas w okolicy, e, który odbywa się raz w roku. Mam siedmiu zawodników, dzisiaj w półfinałach walczy czterech. E, no i zobaczymy, mam nadzieję, że, że, e, że będą jutro też cztery finały. Także praca, praca jako trener i, i cały czas y, y, za pan brat z boksem.
No to życzymy ci tych finałów, ale Andrzej, ostatnio znowu rozpaliłeś polski internet. Chodzi mi o tego głośnego tweeta, że obejrzałeś walkę z lekkim opóźnieniem, co prawda, ale walkę Don Kasjo z Tomaszem Adamkiem, no to jakby się mógł skomentować?
Y, no Don Kasjo nie robił nic tak naprawdę, tak. Tomek po prostu obijał sobie go jak worek. Y, gdyby Don Kasjo może, nie wiem, bardziej uwierzył w siebie i, i, i bił więcej ciosów, no ale to wiadomo, to, to nie ten, to nie ten, że tak powiem, poziom, poziom boksu. Y, no i Tomek doświadczeniem y, zrobił go, tak, ilością ciosów, kombinacji. Także wiadomo, no, Tomek ma swoje lata, ale, ale no, takiego zawodnika jak, jak Don Kasjo no, łatwo pokonał.
No właśnie, ale poszła taka lekka zaczepka w kierunku Tomasza Adamka, czyli rozumiem, że Andrzej Fonfara jest chętny na walkę z Tomaszem Adamkiem.
To znaczy, no, myślę, że tak, no dlaczego nie? Ja chyba byłem pierwszy we frikach od Tomka, tak, i, i, i walczyłem w M M A, tak. Także z tym też nie miałbym problemu, żeby wyjść tutaj w pełnym M M A, ale jeżeli Tomek chciałby zrobić to w boksie, to, to jak najbardziej. Zobaczymy, tak. Wiadomo, to była taka, taka, że tak powiem, luźno rzucony tweet, czy, czy tam Instagram, tak.
Zobaczymy, co, co z tego wyniknie.
No właśnie, ale nie uważasz, że tak lekko nieelegancko, w sensie, że jednak Tomasz Adamek, jemu się trochę większy szacunek należy?
A, ale nie elegancko w jakim sensie?
No bo tam chyba napisałeś, że obu byś zrobił przed czasem, tak?
No to, to co w tym, co w tym, co w, co w tym niemiłego? No uważam po prostu po obejrzeniu tej, tej jakby tej, tej walki, no to jest moje zdanie, tak? Ja też nie boksowałem sześć lat, ale cały czas trzymam formę i yy, no Don Kasjo to wiadomo, a wiadomo, no Tomek, Tomek ma na pewno większe doświadczenie, ale ma już, ma już swoje lata, wszedł, wszedł do frików, chce, chce, chce też się bić, tak? Jeszcze się bić, także myślę, że no lepszego rywala niż, niż mnie tutaj nie znajdzie, tak? Jeżeli chodzi też o, yy, o to, że no razem kiedyś byliśmy tak wysoko, tak w rankingach od mistrzostw świata, ja też, także, także myślę, byłby to fajny pojedynek.
Ale czyli rozumiem, że priorytetem byłaby walka z Adamkiem, a dopiero na drugim miejscu Don Kasjo.
Zobaczymy, no. Ja jestem gotowy walczyć dzisiaj z dwoma.
Ale naraz.
<laughs> Także, no tak, naraz, no. Tak się śmieję, ale no tak jak mówię, jeżeli przyjdzie jakaś propozycja i, i no to, no to na pewno ją przemyślę, tak. Nie wiem, czy wiesz, ale gdzieś, gdzieś wczoraj Mejda napisał właśnie, Kacper, tak, Kacper, Kacper napisał tweeta też, że chciałby walczyć, bo zabrałem mu pierwsze miejsce.
No właśnie chciałem o tej, w tej sprawie.
No słuchaj, no tak się, tak się wjeżdża na salony, tak? Po sześciu latach waga ciężka i, i, i pierwsze miejsce. No to też świadczy o, o tej poziomie naszej wagi ciężkiej, tak? Bo ja jako zawodnik no wagi półciężkiej, czy tam lekko cruiser, moja ostatnia walka, wracając po tam pięciu, sześciu latach, robiąc walkę z chłopakiem, który, który gdzieś tam był też w rankingach, wskakuje na pierwsze miejsce, to znaczy, że no ta waga ciężka w, w tym momencie nie jest, nie jest za, za kolorowo.
No właśnie, o Kasprze zrobiło się głośno po tym, jak pokonał Adama Kownackiego. Tyle, że pytanie, ile właściwie zostało w Adamie Kownackim z Adama Kownackiego, bo to już chyba cień tego zawodnika, którego mogliśmy podziwiać parę lat temu. Czy ta jego ekspresowa wygrana zrobiła w ogóle na tobie jakiekolwiek wrażenie? Czy, czy raczej...
Znaczy, no na pewno trochę tak, no bo wiadomo, myślałem, że, myślałem, że tu jednak y, y, Adam postawi mu jakby mocniejsze warunki y, i, i, i nie przegra tak szybko, tak. Myślałem, że tutaj będzie bardziej taki wyrównany pojedynek, y, że tak powiem, więcej bijatyki, więcej wymian i że jeden i drugi będą po prostu przyjmować, oddawać i, i tak taka walka się będzie toczyć. A tu no, troszeczkę niespodzianka, troszeczkę nie, no bo widzieliśmy, że przez te ostatnie walki no, ta odporność Adama dużo spadła na ciosy. Kacper był na to gotowy, na pewno to była ich taktyka, że jak trafią, żeby iść za ciosem. Wykonał swój, swój plan i, i wygrał, tak? Chwała mu za to. Też Kacper napisał, że walka ze mną, no to z szacunkiem do mnie podszedł, tak, także, także no fajnie, no jest tam jakimś młodym prospektem wadze ciężkiej, też szuka jakichś wyzwań, też szuka, y, szuka tego, żeby się piął w, w rankingu, y, także myślę, że no też to, też to przemyślę, tak, tam gdzieś czekam, czekam na jakąś ofertę, nie wiem, czy po prostu yy, no będą w stanie jakby mnie zadowolić, tak, pod kątem, nie wiem, finansowym choćby.
No właśnie, Andrew, e, latem stoczyłeś walkę, wróciłeś do boksu po, po wielu latach, e, pokonałeś Fabio Maldonado i tak się zastanawiam, po co ci była ta walka, bo słyszałem, że to podobno była przepustka do starcia, do, do bycia rezerwowym w starciu Jake Paul, Mike Tyson. Czy ty możesz to potwierdzić? Czy faktycznie coś było na rzeczy?
Yy, Tak, było na rzeczy, kiedy Mike Tyson gdzieś tam odpuścił, tak, i, i nie walczył z jakichś tam powodów podobno medycznych. Dostałem y, telefon właśnie od, od jednego z menadżerów, że, że jest taki pomysł i że mógłbym zastąpić go. Y, Później ten pomysł troszeczkę upadł, coś zmienili, przełożyli walkę, no ale gdzieś tam było, tak, i, i to też na pewno troszeczkę była taka walka, żeby, żeby troszeczkę y, otrzepać się z tej rdzy. Ale to też była walka, którą planowałem wcześniej, tak? Mój przyjaciel Bogdan Maciejczyk robił tutaj pierwszą galę taką zawodową. Yy, wiadomo, moje nazwisko też przyciągnęło trochę ludzi i uwagi w mediach i, i dlatego też, też zaboksowałem, bo, bo zrobiłem to też dla, dla mojego przyjaciela Bogdana, który też się rozwija jako promotor i, i, i dlatego też przygotowałem się, wyszedłem do tej walki.
Andrzej, a gdyby się okazało, że Mike Tyson ostatecznie nie wyjdzie do walki, to, to jest szansa, że ty możesz go zastąpić, czy, czy to już raczej jest nieaktualny temat?
Nie wiem, nie wiem, czy jest szansa, gdzieś tam temat upadł, ja też tam później gdzieś troszeczkę podzwoniłem, popytałem, zobaczymy, no Jake Paul na pewno też szuka troszeczkę łatwiejszych wyzwań i no i on robi pieniądze, tak, musi wygrywać, żeby, żeby, żeby gdzieś tam być na tym piedestale i, i, i udawać zawodowego boksera, choć naprawdę, naprawdę źle, źle nie walczy, trenuje i
Ma uderzenie mocne.
no ale tak jak mówię, a uderzenie ma dosyć mocne, no ale też nie walczył z nikim, z nikim no, dobrym, że tak powiem, tak. Z bratem Fury'ego, gdzie, gdzie, gdzie przegrał tą walkę, to była jego, jego chyba najmocniejszy zawodnik. Tak to no, dobiera sobie, że tak powiem, po amerykańsku boomów i, i yy, Zobaczymy. No, ja, ja na pewno będę gotowy, jak jeżeli będzie, będzie taka propozycja.
Andrzej, a co ty w ogóle sądzisz na temat takich walk jak Jake Paul kontra Mike Tyson? Czy to jest w ogóle etyczne, żeby niemal sześćdziesięcioletni gość walczył ze znacznie młodszym rywalem?
Nie no, dramat, dramat. Nie dość, że sześćdziesiąt lat, no ale w jakim on jest, że tak powiem, kondycji, tak? Gdzieś pokazują te migawki, gdzie on trenuje, trzy, cztery, pięć sekund, wiesz, szybko. Na, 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 na kamerce, na telefonie to inaczej wygląda. Jakbyś zobaczył go, jakbyś zobaczył go, że tak powiem, na żywo, to na pewno byś no, zmienił zdanie. No Mike Tyson przede wszystkim ma swoje lata i nie boksował już, nie wiem, x lat, piętnaście, dwadzieścia, no już nie pamiętam dokładnie. No myślę, że myślę, że to jest po prostu wszystko robione dla pieniędzy, dla marketingu, ale z drugiej strony fajnie, bo ten boks gdzieś jest też promowany, tak? Nie tylko U F C, ale, ale też boks w Stanach.
Andrzej, ty nigdy się nie ograniczałeś tylko do boksu, także w Stanach miałeś swoje różne biznesy i tak się zastanawiam, jak one tobie idą, bo pewnie pojawią się głosy w internecie, że o, może mu nie idzie biznes, to wyzywa Adamka. Jak, jak to wygląda?
Zapomniałem, zapomniałem założyć Rolexa, kurde. <laughs> Nie no, słuchaj, biznesy idą dobrze. Raz dobrze, raz słabo, wiadomo, to jest biznes. Rozkręcamy teraz nową firmę, cały czas gdzieś inwestujemy. No słuchaj, ja muszę też z czegoś żyć, moja rodzina. My musimy mieć, że tak powiem, lekko sto tysięcy dolarów miesięcznie, żebyśmy, żebyśmy przeżyli i, i działali, także, także na, na pieniądze nie narzekam. Ale tak jak mówię, no gdzieś tam jeszcze ciągnie wilka do lasu, a parę złotych się zawsze przyda, nawet człowiekowi, który gdzieś tam coś ma, zawsze gdzieś się przydadzą ekstra pieniądze, żeby zainwestować, czy nie wiem, czy, czy zainwestować w swój klub, czy zainwestować i pomnożyć te pieniądze. Wiadomo, pieniędzy nigdy mało, tak, jeżeli chodzi o rodzinę. Ja też chcę zabezpieczyć swoje dzieci na, na dłuższą przyszłość, a mam ich trójkę, także no my też myślimy pod kątem teraz też biznesu, a nie tylko sportu, bo wiadomo, że ja jestem pięściarzem, który już jest na emeryturze. Nie tak starym, wróciłem, no zobaczymy, tak jak mówię. Yy, tak jak Tomek yy, yy, Adamek mówi, będą dudki, to, yy, to będziemy myśleć co dalej.
Andrzej, mówisz sto tysięcy dolarów miesięcznie, to co, w Stanach jest tak drogo, czy ty masz po prostu taki, wiesz, taki tryb życia?
Nie no, mówię nie, nie tylko ja, tak, jeżeli chodzi, no ja, mój brat, kuzyn, prowadzimy firmę razem. Yy, ja mam jeszcze mamę, która, wiesz, którą utrzymuję dom, mieszkanie, także samochody. Yy, no każdy musi wziąć tam jakąś swoją, swoją dolę, tak, żeby nie, na miesiąc przeżyć, tak, szkoła, ubezpieczenia, samochód jeden, samochód drugi, yy, taksy, podatki za dom, yy, także no, no wiesz, yy, yy, jakieś tam renty, yy, gdzie, gdzie wynajmuję swój lokal, yy, no trzeba, trzeba tych pieniędzy miesięcznie troszkę uzbierać, żeby, żeby przeżyć, tak? I wiadomo, no gdzieś tam ja mam taki standard życia, czy, czy, czy moja rodzina, że, że już gdzieś tam, no Nie odmawiam sobie pewnych rzeczy, dlatego, dlatego no też, też trzeba dobrze zarabiać, żeby, żeby gdzieś tam fajnie żyć, tak?
To na koniec. Każdy wie, że jesteś legionistą i tak się zastanawiam, czy dalej w ogóle oglądasz mecze Legii, będąc w Stanach i czy jesteś team Gonzalo Feio, czy byś zmienił trenera?
A na razie niech zostaje. Legia, Legia wiadomo, no ma, ma swoje momenty, słabsze i gorsze. Yy, wczoraj wygraliśmy dwa zero, także, także nieźle. Yy, zobaczymy z Villarrealem piękne zwycięstwo, tak, jeden zero z silną drużyną. Yy, to ja całym sercem za Legią.
Z Realem Betis, z Realem Betis.
Yy, tak, z Realem Betis, tak. Yy, także słuchaj, no co, Legia mistrzem. Mam nadzieję, że pokażemy się fajnie w europejskich pucharkach yy, i, yy, no i w końcu zdobędziemy mistrza Polski w tym roku.
A, Andrzej, jeszcze jedno pytanie chciałbym zapytać o twojego przyjaciela Arka Wrzoska. Doskonale się znacie, też nieraz trenowaliście wspólnie. Powiedz mi, jakim twoim zdaniem Arek Wrzosek ma potencjał? Czy to jest zawodnik, który może nawet w przyszłości trafić do U F C i tam namieszać? Może zostać mistrzem K S W? I jak ty to widzisz?
Oczywiście, oczywiście. Arek jest świetnym zawodnikiem, spędziłem z nim parę obozów, yy, pomagał mi do walki z Najmanem, także, yy, także Arek jest świetnym zawodnikiem i na pewno ma, ma takie aspiracje, bo z nim rozmawiałem, że, że na pewno po tym jak zostanie mistrzem K S W, może w przyszłości też chciałby spróbować w U F C. Yy, ma do tego potencjał, ma warunki, yy, poprawił świetnie parter, yy, stójka i, i nogi, no to wiadomo, że, że, że są bardzo mocne, także to ja trzymam za Arka kciuki i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości najpierw zostanie mistrzem K S W, a później spróbuje swoich sił w U F C.
To co, Andrzej, teraz twoi zawodnicy będą walczyli, życzymy im zwycięstw.
Tak, ja uciekam, bo właśnie idziemy do ringu.
A ty, to się dzwonimy, jak już będzie walka z Adamkiem, tak?
Zobaczymy, no, zobaczymy.
Dobra, dzięki serdeczne za poświęcony czas.
Dobra, dziękuję, pozdrawiam, dzięki, dzięki, cześć.